Witamy, panie Mirosławie, pseudonim Pysio. Czy dmuchałeś kiedyś babę?
Powiedziałem ci chyba raz, nie?
Ale dmuchałeś?
Tak.
Dmuchałeś babę?
Tak.
A od kogo miałeś babę?
Sam sobie kupiłem w seksshopie.
W seksshopie kupiłeś. Ja myślałem, że babę to się kupuje u dealera, a nie w seksshopie.
U dealera? U dealera to są przeżyte.
Ta? To pewnie gandzie byś kurwa kupił w sklepie odzieżowym.
Komu?
A ten... Pysio, a normalnie brałeś kiedyś Marię? Bo na obroty?
Nie.
Nie? A hel? Brałeś kiedyś hel?
Z miejscowości?
Kurwa. <laughs> Tak, miejscowość.
Miejscowości, tak.
A opowiedz nam coś o sobie, takie kilka słów od siebie.
Nie mogę.
Możesz, Pysio, będziesz gwiazdą telewizji, zrób to dla...
Nie mogę, bo jestem szczery za dużo i koniec.
Jesteś szczery.
No, mam ci powiedzieć wszystko, to ty nie uwierzysz to. No.
No pewnie ta.
No.
A ty hodowałeś kiedyś marihuanę, no nie?
Raz.
Raz hodowałeś. I ileś, i co, siedziałeś za to, nie?
Ja siedziałem, bo nic z tego nie było, bo to było na czyjejś innej działce. Temat tak.
Kumpla wychujałeś, jesteś rozjebusem.
Jak ty się rozjebałeś się kiedyś na psy?
Ej, właśnie rozjebałeś się kiedyś na kogoś?
To znaczy, że co?
Wypucowałeś się kiedyś na kogoś?
Nie.
Ta, nie. Przecież ty się pucujesz, Pysio, wypucowałeś się.
Ej, beze mnie, nie nakręcaj mnie, to tylko głąba.
Do tej pory... Kurwa, jak głowa!
Idź się.
Nagły atak padaczki.
Ty chyba miałeś, bo ja jeszcze nigdy.
A ty masz kurwa nagły atak niedotlenienia mózgu.
Aha.
Twoje stare komórki.
Niedotlenienie, coś tam przyjść pośredniowych.
Nie do dotlenienia mózgu. Weź to kurwa.
Pysio.
Sam się doceń.
Ej, się pokaż nogi, stopy pod spodem.
Oto czystość. Proszę pokazać jeszcze raz. Sprawdzimy jakość podkowy tego to pana. OMG! Takiego brudu kurwa nie widziałem 1993 przed naszą erą.
To jak chodzisz, to zdejmę buty, nie? Co?
A słyszałem, że twoja stara jest taka stara, że wisi piątkę Mojżeszowi, to prawda? Takie pogłoski chodzą na osiedlu.
Spytaj się. Ja się pytam.
A.
Będzie.
Ja się spytaj, daleko masz.
Ej, Pysio, słyszałem, że znaleźli cię w polu buraków.
To będzie na YouTube.
A ciebie nie znaleźli.
Mnie tu znaleźli w polu gandzi, a ciebie?
No to się cieszy, że żyjesz.
No. No, a Pysio, normalnie powiedz nam tak szczerze. Jesteś wąsem?
To zależy na jakiej sytuacji.
Z jakiej sytuacji? Ale tak na co dzień, jesteś wąsem?
Nie jesteś wąsem na Krzysztofie?
Nie. A chciałbyś być wąsem?
Nie.
A pucujesz się na policji?
A policji? Powiedziałem.
A powiedz, Pysio, powiedz co my...
Ilu kurwa natukiem, kurwa? Ilu ich na Mało?
Lałeś policję? O, normalnie Pysio fighter.
Mało?
Tu nie ma kurwa. Nie ma kurwa policjanta w Aleksandrowie.
A pokaż nam gardę, jaką użyłeś do bicia policjanta.
Do ciebie?
Oto Pysio. Podziękuj za wywiad, dziękujemy. Uśmiech do kamery.
Nie, nie wkurwę tym dobrze.
Prosimy jeszcze raz o pokazanie nogi, ostatni raz.